Czy to ja rozdzielam naszą rodzinę? Szokująca prawda o mojej żonie. Od kilku miesięcy czuję, że coś się dzieje w moim domu. Moja żona, Ania, stała się bardzo zamknięta i rzadko spędza czas ze mną i dziećmi. Zamiast tego ciągle siedzi w sypialni z telefonem. Kiedy próbuję porozmawiać, zawsze mówi, że jest zajęta pracą, choć w rzeczywistości wygląda na to, że scrolluje media społecznościowe. Byłem zaniepokojony, więc postanowiłem podjąć próbę rozmowy. Pewnego wieczoru, kiedy dzieci poszły spać, usiadłem obok niej na łóżku i powiedziałem: Ania, czuję, że coś jest nie tak. Dlaczego się od siebie oddalamy? Odpowiedziała zimno: nie wszystko kręci się wokół ciebie. Mam swoje sprawy. To zdanie przeszyło mnie jak nóż. Z początku próbowałem być wyrozumiały, ale gdy kilka tygodni później wyciągnęła rękę po telefon w trakcie naszej wspólnej kolacji, nie wytrzymałem. Ania, czy ty naprawdę nie masz dla mnie ani sekundy? Jak mamy budować naszą rodzinę, jeśli wolisz spędzać czas z telefonem? Zaczęła krzyczeć, że jej nie rozumiem i że wszystko, co robi, ma sens. Moja frustracja sięgnęła zenitu. Noc zakończyła się z zaciśniętymi zębami i milczeniem, które ciężyło nam obojgu. Czy to ja jestem tym złym?